Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku WWE Universe Sezon drugi Draft. I w tym odcinku symulujemy sobie po prostu do Friday Night SmackDown przed draftem, a w następnym odcinku będziemy mieli już kolejny draft, zobaczymy, kto zmieni swój brand i tak będziemy sobie to pchać do przodu. Zobaczymy, jak nasi zawodnicy się rozkręcą, czy się nie rozkręcą, jak pójdzie im w tym sezonie. Mamy na razie jednego mistrza, Filipa jest mistrzem Universal Raw Champion na Friday Night SmackDown, także życzymy kolejnego rozwoju. A my przechodzimy do symulacji, nie ma co dużo gadać. Monday Night Raw zaczynamy. Czy jest tu jakiś z naszych zawodników? Niestety nie widać żadnego z naszych zawodników, także przechodzimy do symulacji i widzimy, że tutaj nic się nie wydarzyło takiego, żeby nasz zawodnik wskoczył. Mamy NXT. W NXT mamy trzech zawodników, bo Olek Sowa w ostatnim drafcie został przedraftowany do właśnie NXT, a tu mamy Shady'ego, który nam się rozkręcił i bierze udział w Triple Threat meczu. Przesymulujmy sobie NXT i zobaczmy, jak to tutaj wygląda. I mamy zwycięstwo Wade'a Barretta, czyli niestety Shady dopisuje porażkę do swojego konta, ale to nie ma co się martwić, bo to był Triple Threat mecz. Te mecze są cięższe niż normalny 1 na 1, więc nie ma co tutaj mówić, że nie pokazał się dobrze, na pewno walczył do końca. A teraz mamy main event, gdzie spotykają się trzy brandy i czy któryś z naszych zawodników dostaje tutaj szansę na main evencie? Niestety nie dostaje. Przesymulujmy sobie main event i zobaczmy, czy przypadkiem któryś nie wskoczył na zastępstwo. Niestety nie. Friday Night SmackDown. Czy któryś z naszych zawodników tutaj zawalczy? Niestety nie dostał żaden z naszych zawodników szansy, no chyba że wskoczył gdzieś na zastępstwo, żeby się pokazać, ale niestety nie. Przechodzimy do dalszej symulacji Monday Night Raw i tutaj mamy albo inaczej nie mamy naszego zawodnika. Symulujemy sobie walkę. Tu widzimy, że parę zmian było, może gdzieś wskoczył któryś z naszych gwiazdorów i mamy, proszę bardzo, Atachi wskoczył do main eventu z Austinem Theorym i pokazał mu, kto tu rządzi tak naprawdę. Może wiemy, że Atachi ma mocny start za sobą na końcówce poprzedniego sezonu. Jak już się pojawił raz, to po prostu zaczął wszystko wygrywać. Miał walkę o pas Stanów Zjednoczonych, ale niestety Po prostu nie wyszło to. Happy Corbin był, że tak powiem, cwańszy w ringu i wykorzystał count-out pozaringowy, a tu widzimy, że Shady posiada kolejną walkę w NXT i zobaczmy, jak mu to poszło i mamy zwycięstwo, czyli Shady odbija sobie Triple Threat mecz na swoje konto i to jest 10. zwycięstwo na jego koncie. Mamy 10-5 u Shady'ego, czyli bardzo dobry wynik, tak większość walk wygrywa niż przegrywa, tak? To jest najważniejsze, że więcej wygrywać jak przegrywać. I przechodzimy do main eventu. I czy będziemy mieli tutaj któregoś z naszych zawodników? Mamy Atachiego w Triple Threat meczu z Cedriciem Alexandrem i Tozawą Akirą. I czy będzie ktoś jeszcze z naszych zawodników? Niestety nie, więc symulujemy sobie galę i zobaczmy, może któryś wskoczył na zastępstwo, a tu mamy niestety Atachi przegrywa. Tutaj Tozawa notuje zwycięstwo, a Atachi musi dopisać szóstą porażkę na swoje konto. Jest podobna sytuacja jak u Shady'ego. Shady ma 10-5, a Atachi ma 12-6. Takie wielokrotność, dwa razy więcej wygranych niż przegranych po prostu. Friday Night SmackDown, tutaj też mamy naszych zawodników i mamy Filipa z Bigiem E. Widzimy, że to jest chyba dalsza część konfliktu Filipa z Bigiem E, który <laughs> niekończąca się historia. WrestleMania to było za mało na zakończenie tego konfliktu i Biggie E wygrywa. Filip niestety notuje kolejną porażkę. Jest to nasz jedyny zawodnik, który ma na ten moment chyba minusowy. Nie wiem, bo są jeszcze ci, co mają po jeden, po dwa, ale to jest taki z mocniejszych zawodników, który notuje więcej porażek niż zwycięstw, ale jest mistrzem, tak? I przechodzimy do Backlash. Mamy pierwszą galę w tym miesiącu. Zobaczmy, kto tutaj bierze udział. My tutaj walkę o pas kobiet. Tutaj mamy walkę o Undisputed WWE Championship AJ Styles z The Mizem. I to by było na tyle. Nie ma żadnego z naszych zawodników, co jest zaskoczeniem. Carmella tutaj wygrywa pas. AJ Styles zostaje nowym mistrzem. I nie ma co się zatrzymywać przy tym evencie za długo, bo po prostu nic się tutaj takiego nie wydarzyło dla naszych zawodników. I przechodzimy do Monday Night Raw. Czy któryś z naszych zawodników tutaj się pokaże? Mamy paru dobrych zawodników na Monday Night Raw, ale coś się nie chcą się tutaj wybić, nie chcą się pokazać w żadnej walce, żeby ta kariera jakoś wystrzeliła i przechodzimy do NXT. A na NXT Shady Triple Threat match będzie walczył. Zobaczmy, jak mu to poszło i niestety Shady notuje kolejną porażkę na swoje konto.
Dobrze wiemy, te triple threat mecze są trudniejsze do wygrania. Zawsze to masz przeciwko sobie dwóch rywali, a nie jednego. Oczywiście czekamy na debiuty następnych zawodników naszych, ale jeszcze się musimy trochę pomęczyć i poczekać, bo tu widzimy, że to nie jest takie proste zadebiutować u nas na gali. Mamy strasznie duże rostery, ale jeżeli już zadebiutujesz i już idziesz w tym dobrym kierunku, to zaczynasz się pojawiać. Mamy Friday Night SmackDown i czy mamy tutaj któregoś z naszych gwiazdorów? Niestety nie. Jakieś zastępstwo, jakieś tutaj wbicie się do walki? Nie, niestety nie. Przechodzimy dalej. Monday Night Raw i już się zbliżamy do naszej kostiumowej gali draftu. Monday Night Raw. Niestety nie posiadamy żadnego z naszych gwiazdorów. Ja bym chciał, żeby co galę się pojawił chociaż jeden, ale to nie jest takie proste. Tutaj mamy potężne rostery, potężnych zawodników, nie jest się tak łatwo wybić i mamy Shady'ego w triple... Shady chyba lubi te triple threat mecze. Nie wygrywa ich, ale lubi się w nich pokazywać. Twierdzi, że to jest chyba Wade Barrett, niestety wygrywa i Shady'emu musimy dopisać siódmą porażkę. I Shady chyba obrał trochę złą taktykę, bo te triple threat mecze trochę mu tą karierę psują, bo to nie zawsze się da wygrać ten triple threat match. Ale cóż, przejdźmy do symulacji. Czy ktoś się tutaj pojawił z naszych zawodników? Niestety nie. I Friday Night SmackDown. Zobaczmy, czy tutaj... O! I mamy 8-man normal match i Smakołysza, który spróbuje swoich sił jako pierwszy raz debiutuje w 8-man normal meczu i zobaczymy, jak mu tutaj pójdzie. Oczywiście życzymy sukcesu, chociaż tam były potężne nazwiska w tym 8-man normal meczu i wygrywa niestety Eddie Guerrero i nasz zawodnik notuje pierwszą porażkę, ale przynajmniej był debiut. Jeżeli pokazał się z dobrej strony, powiedzmy sobie szczerze, są tu potężni zawodnicy, Roman Reigns, Brock Lesnar, Batista, są potężne nazwiska. Jeżeli pokazał się dobrze, to może będzie brał udział czynniej tych, a my tutaj sobie zostawiamy, bo ja tutaj jeszcze muszę edytować te gale, a my zostawiamy to tak, jak jest. Ja się z wami, albo jeszcze mogę wam jeszcze pokazać wasze statystyki, bo to może być bardzo ciekawe. To było tutaj. Mogę wam pokazać wasze statystyki, jak to wygląda. Zaczniemy sobie od Adamka. Adamek miał debiut, ale Niestety chyba nic tutaj nie osiągnął. Walczył o pas North American Champion, ale to się nie wlicza. Tutaj są bardziej wszystkie gale takie mocniejsze, ale tutaj na razie statystyk nie ma jakichś takich szczególnych. Alexan to będzie to samo, nie walczył o żadne pasy, jest z nami 9 miesięcy i kariera jeszcze się na tyle nie rozwinęła. Mamy Atachiego. Atachi tutaj też ma wszystko na zero, ale ma jeden występ na WrestleMania i to był właśnie ten występ o walkę o pas Stanów Zjednoczonych. Niestety zakończył się porażką. Trochę mu brakuje do Undertakera, który wygrywał te WrestleMania tyle razy pod rząd. A możemy, o właśnie, możemy tak custom postacie sobie tutaj odpalić. Filip ma bardziej bogatszą tutaj chyba, a nie, jednak nie ma, bo tu się pokazują tylko te najważniejsze tytuły, ale mamy, że brał udział w pierwszej WrestleManii i wygrał ją, ma 100% win ratio. Jak to będzie kontynuowało? <laughs> Może osiągnie taki sukces jak Undertaker. Olek Sowa będzie miał wszystko na zero, bo to jest dopiero jego pierwszy miesiąc. Shady tutaj mamy, był mistrzem North American Champion, zdobył go raz i trzymał go przez 107 dni, co jest jak dla mnie dobrym początkiem mistrzowskiej kariery. 107 dni, posiadanie mistrzowskiego tytułu to jest dobry wynik. No i mamy Smakołysza, który też będzie miał wszystko na zero. Niestety na razie nie zdobył żadnego pasa. I to by było w sumie na tyle. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostaw łapkę w górę i my kontynuujemy serię. Jutro będzie draft. Postaram się na jutro go wrzucić. Ja się z Wami żegnam. Siemanko. Cześć.